Nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, że nie posługuję się żadnymi nazwiskami osób, które na terenie Raciąża, na terenie przedwojennego powiatu sierpeckiego, do którego Raciąż należał, czy powiatu płońskiego, do którego Raciąż należy po II wojnie światowej. Robię to celowo. Z dwóch powodów. Po pierwsze, wiedza na temat tego, co tutaj się działo, jest relatywnie niewielka. Jedną z nielicznych publikacji jest ta książka Płońsk i Ziemia Płońska w walce z dwoma okupantami. Autorstwa kilku postaci pod redakcją Witolda Grzebskiego, człowieka, który był szefem miejscowej komórki Narodowych Sił Zbrojnych. Ta książka jest trudna do dostania. Nawet w Bibliotece Narodowej, która ma obowiązek gromadzenia wszystkich druków wychodzących, ukazujących się w Polsce, tego nie ma. Poza tym wiadomości są rozproszone i bardzo odległe od siebie. A drugim powodem, dla którego nie posługuję się nazwiskami, jest to, że nikt nie może odpowiadać za winy swoich praojców, chociaż Biblia stwierdza jasno, do 10. pokolenia pamięć ludzka trwać będzie. A po drugie, to nie tylko winy, są jeszcze zasługi. Tu można by mówić długo i bardziej kwieciście. Mam jednak wrażenie, że i to adresuję przede wszystkim do tych, którzy mają lat naście. Jeśli wam się będzie chciało, to wy macie, i to jest naprawdę ostatni moment, wy macie szansę od swoich dziadków, sąsiadów dowiedzieć się kto, kiedy, po co, dlaczego i jak. Tej wiedzy poza wami nikt nie posięgnie, bo znakomita większość informacji, które są istotne dla odtworzenia obrazu tego, co się tutaj działo od roku 45 po rok 56, to pamięć pojedynczych osób, a nie dokumenty. Proszę zwrócić uwagę, na sali jest może kilka osób, które czas między 45 a 56 rokiem pamiętają jako osoby już coś pamiętające.
Jest już i tak bardzo późno, bo ci, którzy mogli coś powiedzieć, odeszli. I ta wiedza, ta pamięć zaginęła. Jest jeszcze jeden element, o którym też chciałbym wspomnieć. W zeszłym roku w kwartalniku Towarzystwa Płockiego, Naukowego Towarzystwa Płockiego, ukazał się artykuł pod tytułem Mord na Żydach w Raciążu w sierpniu 1945 roku. Niewiele z tego artykułu wynika poza faktem, że w dwóch czy trzech miejscach są ślady informacji o tym, że coś się tutaj przy ulicy Zielonej, bodaj 38, zdarzyło. W nocy między 23 a 1 w domu należącym do Rywki Fryszkiel, chyba tak się ta dama nazywała, wtargnęło kilku uzbrojonych mężczyzn, żądając wydania pieniędzy, złota, dolarów, a następnie mieszkających tam, przebywających, ale jeszcze nie śpiących, mimo późnej pory, obywateli polskich narodowości żydowskiej czy wyznania mojżeszowego, zaczęli do nich strzelać. Nieznana jest nawet dokładna liczba ofiar. Pojawiają się pytania i spekulacje na temat tego, co było przyczyną. W odniesieniu do Raciąża nie ma konkretnej odpowiedzi, jest tylko domniemanie, że najpewniej był to jakiś oddział zbrojny. No trudno, żeby nie był zbrojny, skoro strzelali, to oczywiste. Pytanie, czy była to jakaś organizacja, czy zwykła banda rabunkowa. Przy czym autor tekstu skłania się ku stwierdzeniu, że domyślać się należy motywu rabunkowego. No i teraz jest pytanie, proszę szanownych Państwa, skąd tu Żydzi w Raciążu? Przecież poza tymi, których Niemcy wymordowali na miejscu, byli jeszcze relatywnie dość liczni, bo kilkusetosobowa grupa, która została wysłana do getta w Warszawie, kilkadziesiąt osób do różnych obozów koncentracyjnych. Przeżyło w sumie ze 20 osób. Wrócili na miejsce. Tylko że pojawia się w owym tekście nie odnoszący się do Raciąża wątek, tylko do Bieżunia i do Działdowa, opisujący podobną sprawę, tu bez nazwisk, charakterystyczne. A bo był taki młody starozakonny, który przeżył getto warszawskie, później ukrywał się po aryjskiej stronie, a jak przyszła Armia Czerwona, to on działał tutaj w charakterze komendanta Urzędu Bezpieczeństwa. No i zaczynają się, proszę szanownych Państwa, pewnego rodzaju kłopoty.
Bo albo zacznę mówić to, co wydaje mi się, że jest prawdą i dostanę etykietkę nielubiącego starszych braci w wierze, albo będę reprezentował tak zwany główny nurt narracji historycznej. Otóż wydaje mi się, że niezależnie od tego, kto będzie później na mnie psy wieszał, powinienem mówić prawdę. Taką, jaką znam. Przywołajmy przykład też mazowieckiego miasteczka, tyle tylko, że odległego stąd o 100 kilometrów. Jedwabnego. Nie ma cienia wątpliwości, że ludność polska wymordowała swoich sąsiadów. Trudno zaprzeczyć. Obrzydzeniem napawa informacja o tym, że odciętą głową żydowskiego dziecka grano w piłkę. Jeżeli to prawda. Pewnie prawda, niestety. Ale pozostaje pytanie, dlaczego tak się stało? Czy my jesteśmy zwierzętami? Czy my jesteśmy antysemitami? Czy tak jak mawiał premier państwa Izrael Menachem Begin, że my Polacy wysysamy antysemityzm z mlekiem matki? Ten sam Begin, który był urodzony w Brześciu nad Bugiem. Otóż mam wrażenie, że zapominamy o jednym bardzo istotnym elemencie. Kiedy 17 września Sowieci weszli na nasze wschodnie tereny, które do dnia dzisiejszego dzierżą w rękach ich pogrobowcy, to poza miejscowymi skomunizowanymi chłopami ukraińskimi, a przede wszystkim białoruskimi, o dziwo, na Białorusi, na tak zwanej Białorusi witano Sowietów znacznie radośniej niż na Ukrainie, czy tak zwanej Ukrainie w Małopolsce Wschodniej. To największy odsetek wśród witających stanowili starozakonni. I nie jest tak, jak chcą widzieć to badacze Holokaustu, badacze zagłady, że była to przede wszystkim bezrobotna, biedna, a przez to skomunizowana młodzież żydowska. Nie. Witały populacje żydowskie. Od rabinów poczynając, na lekarzach i farmaceutach kończąc. Rychło im to przeszło, bo okazały się wrogami klasowymi i podobnie jak Polacy, mniej więcej w tym samym czasie wyjeżdżali na Białe Niedźwiedzie. Potężna ilość meldunków dla komendanta głównego Związku Walki Zbrojnej, a wcześniej nawet jeszcze Służby Zwycięstwu Polsce, a później Armii Krajowej, nie pozostawia cienia wątpliwości, że postawa Żydów wobec Armii Czerwonej stanowiła W mniemaniu, w odczuciu całego społeczeństwa polskiego przejaw zdrady. Jeśli tego nie będziemy przypominać, to stosunek Polaków do Żydów po II wojnie światowej, zwłaszcza w okresie, w którym na 130 kierowników, 130 kilka funkcji kierowniczych w centrali Urzędu Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, na 130 kilku, prawie 60, nie, kłamię, 40 kilku było pochodzenia żydowskiego, 30%. Więc nie dziwmy się, że odczucia antysemickie były czytelne, jasne i nie budzące wątpliwości. O tym nie można nie wspomnieć, mimo że tereny północnego Mazowsza były przez Niemców niemal całkowicie oczyszczone, przepraszam za to określenie, bo wiąże się to z tragediami ludzkimi i mordowaniem w sposób przemysłowy. Oczyszczone od Żydów. Dlaczego zatem ci, którzy wracali, byli traktowani tak, jak byli traktowani? W wielu wypadkach jak zdrajcy. Ano przede wszystkim dlatego, że znakomita część populacji żydowskiej opowiedziała się po stronie przeciwnej do większości mieszkańców tego terenu. To jest temat bolesny, ale trzeba o tym mówić, między innymi dlatego, że mówią o nas, żeśmy antysemici, piszą o polskich obozach koncentracyjnych, o polskich obozach zagłady. Przypomnę to, co jest wszystkim Polakom, mam nadzieję, znane. Od 1942 roku Polska była jedynym krajem, w którym za ukrywanie Żydów, za podanie kromki chleba Żydowi groziła kara śmierci. Skąd więc ta wzajemna, no co najmniej niechęć, jeśli nie nienawiść pomiędzy dwoma narodami, które kiedyś w miarę zgodnie zamieszkiwały tę ziemię. I to jest element, którego pominąć nie sposób przy oglądaniu kawałka historii tych terenów i całej Polski. Chcę jednak zwrócić Państwa uwagę na to, co jest w tym wszystkim, wydaje mi się, najistotniejsze.
Te 45 lat komunizmu w wersji terrorystycznej, w wersji mordującej na potęgę w pierwszych 11 latach, w wersji złagodzonej, ale nadal nienawistnej w następnych dwóch dekadach, wykopały w społeczeństwie polskim potężny rów pomiędzy tymi, którzy chcieliby pamiętać, jak wyglądała Polska przed II wojną światową, jako wolny kraj, i między tymi, którzy o tym zapomnieli. Poza tym proszę wziąć pod uwagę fakt, że w wyniku II wojny światowej nasz kraj stracił nie tylko przeszło połowę przedwojennego terytorium, nie tylko około 11 milionów mieszkańców, nie 6 milionów, 11. 35 milionów obywateli polskich według spisu z 1938 roku, a spis z roku 1946 wykazał 23 miliony 900. Różnica to jest 11 milionów, z czego straty bezpowrotne, biologiczne to jest około 7 milionów zabitych. Około 3 milionów Żydów, około 3 milionów Polaków i około miliona Białorusinów i Ukraińców, przedwojennych obywateli Polski. Ale skąd te 11 milionów? Ano przekroczyła ich granica. To są ludzie, którzy mogli pracować dla Polski, a po wojnie pracowali już na korzyść Związku Sowieckiego. Straciliśmy zatem nie tylko połowę terytorium. Straciliśmy nie tylko 11 milionów obywateli. Straciliśmy prawie połowę majątku narodowego. I straciliśmy coś, co jest bardzo, ale to bardzo istotne. Straciliśmy przeszło połowę inteligencji. Na konferencji w Zakopanem, a właściwie na dwóch konferencjach jesienią 1939 roku przedstawiciele NKWD i Geheime Staatspolizei, czyli Gestapo, dokonali ustaleń, które zaowocowały wiosną następnego roku dwoma symultanicznie przeprowadzonymi akcjami. Po stronie sowieckiej był to osławiony rozkaz z 5 marca 1940 roku. Patrzcie Państwo, jaki Pan Bóg jest sprawiedliwy. 5 marca Stalin podpisał rozkaz o wymordowaniu dwudziestu kilku tysięcy Polaków i 5 marca pożegnał się z tym światem. 13 lat później. Tak jak palec poruszy. A w tym samym czasie Niemcy rozpoczynają Aktion AD, Außerordentliche Befriedungsaktion. Specjalna akcja uspokajająca. Obydwie te akcje skierowane były właśnie przeciwko inteligencji polskiej. Mordowanie na potęgę. Efektem było to, że zginęło Zginęła przeszło połowa polskich lekarzy, polskich prawników, polskich inżynierów, prawie połowa polskich nauczycieli. Kto miał wychowywać następne pokolenia? Nawet ci, którzy przetrwali, mieli do wyboru albo opuściwszy ręce, robić to, co się da, byle się nie narażać, albo próbować walczyć. Walka zbrojna była dostępna nielicznym i nie rokowała jakichkolwiek nadziei. No i przy okazji jest jeszcze jedna rzecz, proszę szanownych Państwa. To będzie bolało i to będzie kij w mrowisko. Polska w okresie II wojny światowej była krajem bez Quislinga. Vidkun Quisling to norweski faszysta, który stał się przywódcą rządu kolaboracyjnego. My nie mieliśmy rządu kolaboracyjnego, ale bez złudzeń. To nie dlatego, że nie byłoby chętnych. Byliby. Od Władysława Studnickiego poczynając, czy Leona Kozłowskiego, byłego premiera rządu Rzeczpospolitej w okresie dwudziestolecia. Dlaczego w takim razie nie poszliśmy z Hitlerem ręka w rękę przeciwko Moskwie? Jak chciał sugerować to swego czasu świętej pamięci profesor Paweł Wieczorkiewicz, a kilka tygodni temu jego uczeń Zychowicz, wydając książkę A może by tak pakt Ribbentrop-Beck. Oba te pomysły są dość księżycowe, ale w całej tej narracji Zychowicza, a wcześniej Pawła Wieczorkiewicza pojawia się jeden element. I to jest właśnie ten kij w mrowisko, o którym za chwilę będę mówił. Jednym z najbliższych współpracowników ministra Becka był pułkownik Kobylański. Według wszelkich znaków na niebie i ziemi agent GPU jeszcze z połowy lat 20., zwerbowany w Moskwie. Ruscy wszystko wiedzieli. Mieli nas na widelcu. Następna postać, świetlana, znakomita. Generał Leopold Okulicki, Niedźwiadek. Po aresztowaniu szefa okręgu Związku Walki Zbrojnej generała Karaszewicza Tokarzewskiego we Lwowie, wysłany do Lwowa. Szybko rozpracowany, aresztowany przez NKWD.
Jesienią 1940 roku. Siedział na Łubiance. Według wszelkich znaków na niebie i ziemi się był tam załamał i sypał. Amnestionowany wyszedł z Sowietów z armią Andersa, zrzucony do Warszawy jako cichociemny. I to właśnie on był głównym admiratorem i głównym propagatorem Powstania Warszawskiego, które skończyło się masakryczną klęską. Ja sam jestem warszawiakiem, wobec tego ciężko mi o tym mówić, ale wolałbym swoje miasto widzieć w stanie niezniszczonym, a dziesiątki tysięcy mężczyzn, kobiet i dzieci przy życiu. W związku z tym powstaje pytanie, a jeśli rację miał Paweł Wieczorkiewicz, sugerując, że Leopold Okulicki się załamał na Łubiance, to jaką my mamy gwarancję, że nie pozostał agentem sowieckim w roku 1944 w ostatnich dniach lipca, kiedy decydowała się sprawa wybuchu Powstania Warszawskiego? Agentura sowiecka, rosyjska była w naszym kraju bardzo rozbudowana. Jak jest dzisiaj, to możecie Państwo sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Ja na to pytanie odpowiedzi nie znam. Zwracam jednak uwagę na fakt, że od połowy wieku XVIII, od Konfederacji Barskiej, Rosjanie w sposób bardzo skuteczny, bardzo perfidny i bardzo dobrze niestety przemyślany zazwyczaj inwestowali w najbardziej skrajne nurty w polskiej polityce. Wyciągnijcie Państwo wnioski z tego stwierdzenia. Skrajności są po obu stronach. Nie twierdzę, że wszyscy ci, którzy najbardziej walczyli przeciwko Rosji, byli ich agentami, to byłoby ewidentną bzdurą, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że nasz wielki brat z tamtej strony, życzliwie nam się przypatrujący od kilkunastu pokoleń, nigdy nie zapomniał, że może nami rządzić, a najlepiej im to zawsze wychodziło przy pomocy polskich rąk. Dość minorowe stwierdzenie, trudne do obrony, ale warte zastanowienia. Więcej grzechów nie pamiętam, więcej już nic nie powiem. Dziękuję.